Kiepskie urządzenia za kosmiczne ceny, do tego źle dobrane, do tego oszustwa, naciąganie na dotacje w programie Czyste Powietrze. Moi drodzy, dzisiejszy odcinek będzie o poprzednich konsultacjach, o najnowszych konsultacjach właśnie dotyczących programu Czyste Powietrze i porozmawiamy sobie o tym, co to się będzie działo, bo wygląda na to, że idzie sporo nowego. Cześć, dzień dobry, witajcie moi mili na kanale Innowacyjnego Domu. Na sam początek małe ogłoszenie, bo oglądacie ten odcinek najprawdopodobniej w środę dwudziestego trzeciego października, czyli pierwszy dzień targowy na targach Warsaw Home Build w Nadarzynie. Ale nic straconego, przed nami jeszcze czwartek, piątek i sobota, więc możecie do nas dołączyć, odwiedzić stoisko Innowacyjnego Domu, w którym no, znajdziecie dużo ciekawych rzeczy, między innymi będzie tam z nami pompa ciepła spod samiuszkich Tater, czyli Kołton airadapt, będzie kocioł peletowy bardzo nowoczesny Rakoczy Cortina Plus, będzie również rekuperator Prana, będą panele fotowoltaiczne, będzie również styropian Swisspor. No i wygląda na to, że uda nam się też zabrać pompę ciepła ACOND i pompę ciepła Mitsubishi, ale to zobaczymy, ocenimy już, ile nam się po prostu zmieści na stoisku. Zachęcam do tego, będziemy tam dla Was, możecie przyjść, porozmawiać, zrobimy dla Was wycenę, może Wam pomożemy, także zapraszam na targi. No a teraz jeszcze takie jedno małe ogłoszenie, w zasadzie prośba. Zachęcam do tego, żeby nasz kanał subskrybować, jeśli nasza praca Wam się podoba. Zachęcam do tego, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli film się Wam podoba. A teraz zapraszam już do meritum. Odcinek będzie wyglądał tak, że przeczytamy sobie artykuł na stronie Czyste Powietrze kropka gov. No i będę komentował ten artykuł jakby z perspektywy firmy branżowej, z perspektywy kogoś, kto na co dzień ma do czynienia z programem Czyste Powietrze i ma też do czynienia z beneficjentami tego programu. Będzie najprawdopodobniej dużo zmian, tak jak mówiłem, idzie nowe. No i porozmawiamy sobie o tym, co jest jakby proponowane, co jest rozważane, czy wszystko jest dobre, czy coś jest złe. Także za-, zapraszam teraz na odcinek. Będę, tak jak mówię, czytał artykuł, będziecie widzieć ten artykuł przed swoimi oczami, no i będę robił takie przerwy, wstawki po prostu na komentarze. Konsultacje społeczne dotyczące programu Czyste Powietrze. Obecne kryteria wejścia do programu, sposób weryfikacji i dokumentacji dochodów czy standard energetyczny budynków były jednymi z tematów konsultacji społecznych dotyczących programu Czyste Powietrze. Pierwsze z cyklu spotkań odbyło się czwartego października w Ministerstwie Klimatu i Środowiska. Konsultacjom przewodniczył wiceminister klimatu i środowiska Krzysztof Bolesta. Kolejne spotkania wkrótce. To wszystko jasne. No i przechodzimy sobie już do e, głównej części artykułu. Kryteria wejścia do programu. Konsultacje rozpoczęły się dyskusją dotyczącą obecnych kryteriów wejścia do programu Czyste Powietrze oraz sposobu dokumentowania i weryfikacji dochodów. Zwrócono uwagę na problem sztucznego zaniżania dochodów przez dopisywanie osób do składu osobowego gospodarstwa domowego czy przepisywaniu współwłasności budynku na osoby o niskich dochodach w rodzinie. Przedyskutowano również temat definicji beneficjenta oraz tego, czy progi dochodowe powinny być jedynym kryterium oraz jaka powinna być ich wysokość. Wskazano na konieczność włączenia G O B S i M O P S do przyznawania stuprocentowego dofinansowania oraz uwzględnienia w tej kwalifikacji stanu technicznego budynku. No i prawdą jest oczywiście, moi drodzy, że część beneficjentów, no, dwoi się i troi, kombinuje, żeby to zaświadczenie o dochodach sobie jak najbardziej zaniżyć, żeby po prostu dostać wyższą dotację. Natomiast to nie jest moim zdaniem największy problem. Natomiast problem największy, jeśli chodzi o dochody, o progi, no, leży właśnie w tym, że do tej pory było tak, że progi dochodowe były jedynym kryterium przyznawania dotacji. No i wyobraźmy sobie, moi drodzy, że na wsi jakiejś zabitej dechami mieszka babcia albo dziadek, starsza osoba w każdym razie, dostaje emeryturę dwa tysiące siedemset złotych, pewnie ledwo wiąże koniec z końcem. Stan techniczny budynku, stan energetyczny jest w, na opłukanym poziomie. Mamy jakiegoś kopciucha, mamy stare szyby, wiatr tam wiucha, jak wieje, w zimie jest zimno, dużo opału schodzi. No i teraz takie osoby nie stać na y, po prostu wykonanie prac termomodernizacyjnych, ma niską emeryturę, no i nie łapie się na, ani na podwyższony, ani na najwyższy próg właśnie z programu Czyste Powietrze. No i tak naprawdę dostaje tylko podstawową dotację, jeśli chce z niej skorzystać. No, w związku z czym, skoro jej nie stać, jeszcze nie ma tam opcji prefinansowania, skoro jej nie stać, to po prostu tego domu nie ociepli. No i w takiej sytuacji jest osoba, która uczciwie chciałaby taką dotację dostać, ale zarabia, nie wiem, sto złotych za dużo. Natomiast niektórzy beneficjenci, którzy mają pieniądze, potrafią pokombinować, dostać niski dochód na zaświadczeniu i po prostu załatwić sobie ocieplenie domu praktycznie za darmo. Prefinansowanie czystego powietrza. Podczas konsultacji poruszono także kwestie dotyczące prefinansowania w programie. Zwrócono uwagę na problem nieuczciwych praktyk, w szczególności tam, gdzie w imieniu beneficjentów występują pełnomocnicy. Wypunktowano nadużycia i wykorzystywanie niewiedzy osób najmniej zamożnych, które zdarzają się przez zbyt elastyczne zasady i uproszczone procedury programu, dzięki którym miało być łatwiej i szybciej o dotacje. Zaproponowano stworzenie innych kryteriów wejścia dla firm wykonawczych oraz zaangażowanie zewnętrznych podmiotów takich jak banki. Uczestnicy spotkania zgodzili się, że prefinansowanie w zasadzie nie byłoby potrzebne, gdyby zapewnić szybkie wypłaty w formie refundacji. No i tak, odnośnie pierwszej części, czyli nadużyć i oszustw, nagrałem długi odcinek, pojawi się teraz on w prawym górnym rogu, zapraszam do obejrzenia. Natomiast bardziej interesująca na pewno jest druga część, czyli rezygnacja z prefinansowania na formę refundacji, no i zaangażowanie banków. Moi drodzy, no prefinansowanie jest bardzo wygodne dla beneficjentów, jest mniej wygodne dla firm, natomiast jak to wygląda w praktyce? No, na przykład mamy przykład pana Ireneusza, mojego klienta, którego serdecznie pozdrawiam. Umowę na prefinansowanie podpisaliśmy w lutym, a pieniądze z funduszu, w związku z czym dopiero wtedy mogliśmy zacząć, pojawiły się albo pod koniec września, albo początkiem października, dokładnie już nie pamiętam. Natomiast no, było to siedem miesięcy i tak naprawdę na styk przed rozpoczęciem sezonu grzewczego e, zdążyliśmy ruszyć, tam montaż się kończy albo już nawet skończył, e, właśnie ruszyć z, z montażem pompy ciepła. W związku z czym, że tak długo to trwa, to właśnie długi czas oczekiwania jest nie na rękę firmom, jest nie na rękę beneficjentom. No bo najzwyczajniej w świecie każdy chce sobie powiedzmy zaplanować rok, a nie, że nie wie, czy dom będzie miał ocieplany w marcu, czy dom będzie miał ocieplany we wrześniu. Niestety niektóre fundusze działają bardzo dobrze, wojewódzkie, a niektóre fundusze działają gorzej i bardzo długo czeka się na wypłaty, w związku z czym nie można rozpocząć prac. Więc jeśli byłyby te refundacje, bądź też, nie wiem, jakieś pożyczki, kredyty bankowe, takie na zasadzie, że bierze się kredyt, czyste powietrze je od razu spłaca, no to to by było super, bo przyspieszyłoby i ułatwiłoby życie i firmom, i beneficjentom. Standard energetyczny budynków. Przedyskutowano również temat standardu energetycznego budynków, omówiono obecne wymagania w programie dotyczące zmniejszenia zapotrzebowania na energię użytkową do ogrzewania oraz wymóg audytu energetycznego przy kompleksowej termomodernizacji lub przy wymianie źródła ciepła na pompę ciepła. Rozważono wprowadzenie oceny energetycznej budynku przed rozpoczęciem prac oraz wymóg osiągnięcia konkretnego stanu energetycznego budynku po realizacji przedsięwzięcia. Zaproponowano wprowadzenie obowiązkowej termomodernizacji, na przykład przy najwyższym poziomie dofinansowania. Uczestnicy sugerowali też odejście od audytów energetycznych na rzecz świadectw charakterystyki energetycznej budynków, których wykonywanie jest mocniej regulowane i podlega kontroli. Wskazano, że cele programu powinny być zbieżne z długoterminową strategią renowacji budynków. No i teraz tak, audyt energetyczny oczywiście jest mniej regulowany niż świadectwo energetyczne. W związku z czym przejście z audytu na świadectwo byłoby czymś na pewno fajnym. Firmy, które oszukują swoich klientów, miałyby wtedy gorzej po prostu, jeśli chodzi o kombinowanie. Przymusowa albo wymagana, jak zwał, tak zwał, termomodernizacja przy najwyższym progu. Czy mi się to podoba? No powiem szczerze, że tak, no bo Jaki jest główny problem teraz, jeśli chodzi o pompy ciepła? No, główny problem jest taki, że są one źle dobrane, bądź też są dobrane źle w takim sensie, że do budynków, które się do pomp ciepła, do użytkowania pomp ciepła w sposób ekonomiczny po prostu w żadnym wypadku nie nadają. No i teraz wprowadzenie tej termomodernizacji obowiązkowej na najwyższym progu, bo to właśnie ludzie z najwyższego progu zazwyczaj mają najgorszy stan techniczny budynków, czyli budynki są nieocieplone, innymi słowy. No jeśli będzie wprowadzony obowiązek termomodernizacji, to już nikt y, po prostu nie zostanie oszukany, żadna starsza osoba y, nie usłyszy, y, ta pompa ciepła będzie super, nie trzeba nic ocieplać, y, no bo po prostu nie będzie się dało w ten sposób ludzi oszukać. Poruszono również kwestię wykonawców w programie i tego, jak znaleźć tych uczciwych, którzy wykonują jakościową pracę. Zaproponowano uszczegółowienie wzoru umów, z których będą oni musieli korzystać i wprowadzenie wymogu ubezpieczeń O C. To jest super, że, że będzie wymóg ubezpieczeń. Omówiono stworzenie listy rekomendowanych wykonawców i zaangażowanie organizacji branżowych w ich weryfikację. Zastanawiano się nad wprowadzeniem szkoleń dla pracowników i stworzeniem dodatkowego programu kształcenia instalatorów. Zasugerowano, żeby rozważyć wzmocnienie nadzoru nad rozliczeniami między beneficjentem a wykonawcą, tak aby można było zweryfikować wystawiane przez nich faktury. No i tutaj jakby kolejny krok przeciwko firmom, które oszukują swoich klientów. Fajnie jakby była taka lista, powiem szczerze, bo każdy powinien mieć już wtedy pewność, że firma, z którą podpisuje umowę, po prostu ma dobrą historię z czystym powietrzem, że czyste powietrze wypłaca im środki, że wszystko jest z nimi w porządku. Natomiast tak, zaangażowanie organizacji branżowych w ich weryfikację. Mam tutaj tylko nadzieję, że nie zadziała lobbying firm za dużych, żeby upaść, że tak powiem. No i po prostu to nie będzie tak, że tylko te największe firmy będą rekomendowane przez fundusz. Mam nadzieję, że tak nie będzie, na to liczę, bo to by było bardzo nieuczciwe. Technologie stosowane w programie. Na koniec konsultacji omówiono technologie obecnie stosowane w programie, takie jak pompy, gaz czy instalacje hybrydowe. W obowiązującej wersji programu osoby zainteresowane dotacją są zobowiązane do wymiany nieefektywnych źródeł ciepła na paliwa stałe, tak zwanych kopciuchów, na nowe, efektywne i ekologiczne źródło. W przypadku pomp ciepła i kotłów na biomasę wprowadzono obowiązek wyboru urządzeń z listy ZUM. Zastanawiano się nad wymaganiami dla urządzeń z tej właśnie listy oraz nad tym, czy obecny katalog kosztów kwalifikowanych, czyli urządzeń i materiałów, jest wystarczająco. Zwrócono uwagę na problem z nielegalnymi modyfikacjami kotłów na paliwo stałe. Zgodnie uznano, że program w przyszłości powinien uwzględniać instalacje hybrydowe oraz niezależnie od technologii promował urządzenia i materiały o wysokiej jakości. No i odnosząc się do tego już ostatniego fragmentu artykułu, no to tak, obowiązek wyboru z listy ZUM miało być pięknie, wyszło jak zawsze <laughs> z tą listą ZUM. Myślę, że nie będę tutaj więcej komentował. Natomiast co, no instalacje hybrydowe, jeśli byłaby taka możliwość, to byłoby naprawdę super, no bo Tak naprawdę wybór jednego źródła ciepła do domu, jednego jedynego, no jest po prostu najzwyczajniej w świecie nierozsądny. No bo załóżmy, że yy, prąd mega podrożeje albo nie będzie prądu, no to co wtedy zrobimy? Z U P S-a pompy ciepła nie odpalimy, ale kocioł gazowy już tak, kocioł na pellet już też odpalimy z prostego U P S-a. W związku z czym, jeśli można by było dostać dotację, nawet yy, nie w takich yy, pieniądzach jak w tym momencie, tylko na przykład na główne źródło pełna dotacja, a na drugie źródło obniżona dotacja i można było zrobić hybrydę peletu i, yy, i pompy ciepła, albo pompy ciepła i gazu, to byłoby naprawdę świetne wyjście moim zdaniem. No i jest jeszcze ta ostatnia kwestia, czyli katalog kosztów kwalifikowanych. Moim zdaniem wymaga on już aktualizacji, no bo są różne ciekawe rozwiązania, niekoniecznie drogie. Na przykład takim fajnym rozwiązaniem zadaliśmy też pytanie do funduszu, czy to jest koszt kwalifikowany. Dowiedzieliśmy się, że niestety nie. No są, nie wiem jak to nazwać, wentylatorki pod e, grzejniki. W całkiem niedużych pieniądzach można przerobić tak naprawdę swój grzejnik w klimakonwektor, w związku z czym obniżyć temperaturę zasilania, w związku z czym obniżyć zużycie prądu, obniżyć zużycie innego paliwa, czyli zaoszczędzić prąd, dobrze wpłynąć na środowisko, no i do tego zaoszczędzić własne pieniądze. No i montaż zwykłego klimakonwektora wchodzi w skład czystego powietrza, a montaż takich wentylatorków już nie wchodzi, a jest to rozwiązanie podobne, tańsze, bardzo fajne i wpływające oczywiście na tą efektywność całej naszej instalacji. To jest taki tylko przykład, na pewno jest takich przykładów dużo więcej, czyli kosztów, które mogłyby być albo powinny być kosztem kwalifikowanym, no a po prostu nie są. No i tak podsumowując, zmiany oczywiście będą, mam nadzieję, dobre. Mam nadzieję, że większość z tego, co dzisiaj przeczytałem, wejdzie w życie. Zobaczymy, co będzie się działo w kolejnych konsultacjach. Mam nadzieję, że nie zadziała żaden lobbying, że lista Zoom zostanie finalnie naprawiona. Chciałbym, żeby fundusz działał na korzyść obywatela, żeby działał na korzyść osób najbiedniejszych, które chcą po prostu swój dom ocieplić, chcą żyć w lepszych warunkach. Na dzisiaj to już wszystko. Mam nadzieję, że widzimy się na targach w Nadarzynie, na Ptak Warsaw Expo. Także dziękuję Wam za dzisiejszy odcinek, za to, że zostaliście do końca. Zachęcam do podzielenia się opinią w sekcji komentarzy poniżej. Zachęcam też do zostawienia polubienia, jeśli film się podobał, do kliknięcia tego czerwonego przycisku na dole, subskrybuj, a najlepiej kliknięcia go razem z dzwoneczkiem. I mam nadzieję, że zobaczymy się jeszcze nie raz na kanale Innowacyjnego Domu. Do usłyszenia i do zobaczenia.